Zatem witam serdecznie wszystkich na bezdrożach i na rozdrożach. Poruszamy się jak zwykle bez szlaku i odkrywamy nowe miejsca, ciekawe, imponujące zjawiska. No i taka, takie piękno, które jest niepowtarzalne w każdym calu, więc tutaj mamy do czynienia z piękną przyrodą i z pięknym otoczeniem, więc musimy się tym napawać, dopóki możemy. I to są takie rejony jeszcze niezakłócone przez turystykę, niezakłócone przez różne maszyny czy postęp cywilizacyjny, który w niektórych sytuacjach niestety nam utrudnia życie, chociaż może też ułatwiać w innych sytuacjach. Zatem chciałem troszeczkę nawiązać do tych treści, które kiedyś prezentowałem i zaprezentować narzędzia, które używam, używam najczęściej. To, że ja akurat wybieram takie egzemplarze, to jest moje indywidualne podejście, ponieważ tego potrzebuję. Jeżeli ktoś potrzebuje czegoś innego, no to powinien dokonać zupełnie innych wyborów. Natomiast ja chciałem tak pokrótce pokazać pewne zależności między tymi narzędziami a terenem, po którym się poruszam i różnymi sytuacjami, które odnajduję właśnie w tym terenie. Więc zatem najczęściej korzystam z tego noża, który już kilka razy był na moich filmach, ponieważ myślę, że on jest w tej chwili najczęściej używanym przeze mnie nożem. Dlaczego ja wybieram ten nóż? Wybieram go z pewnych zalet, które on posiada, a ma on niewątpliwe zalety. Poza tym jest to nóż niedoceniony, jak się okazuje, <laughs> ponieważ bardzo mało istnieje materiałów na temat tego noża. No i ja chciałem tutaj jednak go zaprezentować, ponieważ uważam, że jest to jeden z najlepszych noży, jakie dotąd miałem i jest to nóż, który mogę zawsze zabrać ze sobą i który mnie nie zawiedzie bez względu na okoliczności. Więc jakie ma zalety? No, że jest to nóż kompaktowy przede wszystkim. Jest on nieduży, ma znakomite właściwości tnące, niezłą stal, całkiem wystarczającą do wszelkich zastosowań. Ta stal jest bardzo wytrzymała. Grubość głowni też około czterech milimetrów, więc jest to takie wyważenie pewne, ale pozwala już na nadużycia tego noża, więc, więc tym nożem można naprawdę zrobić bardzo dużo i nie, nie obchodzić się z nim w szczególny sposób delikatny. No poza tym, no ciekawe, on ma tutaj pochwę, ponieważ bardzo łatwo się on demontuje. Więc ja oczywiście korzystam z tej pochwy kydeksowej, natomiast nie wiem, być może zamienię ją na skórzaną, chociaż mam skórzaną, ale jeszcze chciałbym zrobić skórzaną na ten wzór z tym klipsem, ponieważ ten klips wymieniłem, dlatego że pozwala mi on bardzo szybko i bardzo łatwo ten nóż wpiąć sobie w pasek i równie szybko i łatwo go zdemontować, więc mogę go schować, mogę go łatwo umieścić na pasku, czy, czy w jakimkolwiek innym miejscu, który, które by miało możliwość wpięcia go. Więc poza tym ten nóż no, jest e, Na tyle mały, że można go łatwo przenieść, łatwo schować, łatwo przetransportować. No i też jest bardzo wytrzymały. W stosunku do wymiarów tego noża jest on stosunkowo ciężki, co akurat w tym wypadku jest zaletą, ponieważ nie lubię ciężkich noży, natomiast ten nóż <laughs> akurat ma tą zaletę, że jest ciężki w stosunku do wielkości. Gdyby on był lekki, nie byłby to nóż przetrwania, dlatego że tym nożem mogę zbudować schronienie. Nie przyjdzie mi to łatwo, ale jednak jest to wykonalne. Już oczywiście prezentowałem, w jaki on sposób no, potrafi rąbać, a głównie o to chodzi, żeby on rąbał, więc ten kształt rękojeści ma tutaj znaczenie. Przy zabezpieczeniu on po prostu świetnie działa. Ja za chwileczkę coś wytnę, żeby to jeszcze raz udokumentować. Natomiast no, chciałem powiedzieć, że ten nóż znakomicie się spisuje we wszelkich pracach i na przykład świetnie batonuje. No ja tutaj może mam taki kawałeczek sosny, więc spróbuję. On jest krzywy, ale to nie ma znaczenia, czy jest krzywy, czy jest prosty. No po prostu wykonuje pracę niezawodnie. W każdej sytuacji się sprawdza, po prostu sprawdza się mi znakomicie. Dlatego najczęściej go zabieram z tego właśnie powodu. Świetnie też współpracuje z krzesiwem. No i co mogę powiedzieć o tym nożu? Że ten nóż bije na łeb, na szyję wiele noży, więc miałem różne marki, różne noże, natomiast ten nóż ich pokonał <laughs> w sytuacji właśnie takiej ekstremalnej.